Witam Państwa w środę dwudziestego piątego listopada. Na pewno ważnym wydarzeniem wczorajszej sesji był test eksponowanej przeze mnie strefy wsparcia na WIG dwadzieścia w skali tygodniowej tysiąc dziewięćset trzynaście do tysiąc dziewięćset trzydzieści. Do konfrontacji w tym właśnie węźle cenowym doszło w następstwie przełamania równie często omawianej przeze mnie zapory popytowej dwa tysiące dziewięć dwa tysiące dwadzieścia. Z tego wykresu wynika ważna informacja, bowiem właśnie wymieniony przed momentem węzeł dwa tysiące dziewięć dwadzieścia przeobraził się, jak wiadomo, w lokalny opór techniczny. Po przełamaniu tej strefy popyt miał bowiem problem z wykreowaniem ruchu powrotnego ponad ten właśnie obszar cenowy. W moim odczuciu nadal strefa dwa tysiące dziewięć dwa tysiące dwadzieścia pełni taką właśnie rolę, tym bardziej można to łatwo sprawdzić, że w analizowanym korytarzu cenowy, cenowym wypadają obecnie liczne zniesienia wewnętrzne, między, między innymi czternaście i sześć całej pokazywanej w tej chwili podfali spadkowej. Tak więc o pierwszym pozytywnym sygnale korespondującym bezpośrednio z próbą obrony w tej chwili strefy tysiąc dziewięćset trzynaście trzydzieści moglibyśmy mówić dopiero w momencie powrotu WIG dwadzieścia właśnie ponad górne ograniczenie strefy dwa tysiące dziewięć dwa tysiące dwadzieścia. Tymczasem od kilku godzin zachowujemy się słabiej względem rynków bazowych i w tej chwili indeks WIG dwadzieścia ponownie podąża w kierunku strefy tysiąc dziewięćset trzynaście trzydzieści. Kontrakty i tutaj próba zainicjowania kontry z obszaru tysiąc dziewięćset dwadzieścia do tysiąc dziewięćset trzydzieści, no ale problemy i to już od wczoraj popyt ma z pokonaniem lokalnej strefy tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt cztery sześćdziesiąt dziewięć. Widać na wykresie, że mamy tutaj do czynienia z, z, ze wzmocnionym obszarem oporu Fibonacciego, bowiem przecinają się dokładnie tutaj dwie linie, górna linia kanału i zielona median line. Większe znaczenie przypisałbym jednak tutaj strefie tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt osiemdziesiąt pięć, głównie z racji ważnych zniesień wewnętrznych koncentrujących się w tym pięciopunktowym korytarzu cenowym. Sygnałem uwiarygadniającym całą tą inicjatywę byłoby w moim odczuciu dopiero pokonanie właśnie strefy tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt osiemdziesiąt pięć. No, póki co mm, popyt nie radzi sobie tutaj w tym węźle sześćdziesiąt cztery sześćdziesiąt dziewięć. Indeks DAX zachowujący się zupełnie inaczej, to jest wykres w skali dziennej, ale widzimy, że dzisiaj ukształtowała się biała świeca. Wczoraj doszło niemalże do konfrontacji w tym przedziale dziesięć tysięcy siedemset sześćdziesiąt cztery, dziesięć tysięcy osiemset dwadzieścia trzy. Popyt uaktywnił się tutaj, więc na razie popyt zachowuje Kontroluje sytuację na rynku niemieckim. Natomiast cały czas tutaj zwracałbym uwagę na bardzo istotny obszar oporu jedenaście tysięcy dwieście dwadzieścia pięć, jedenaście tysięcy dwieście siedemdziesiąt dwa. No i na koniec S and P. Widać, że dość precyzyjnie zadziałał wczoraj tutaj węzeł popytowy dwa tysiące sześćdziesiąt pięć sześćdziesiąt osiem, mniej więcej w tym rejonie doszło do wzrostu aktywności popytu, no ale sukcesem byków byłoby w tej chwili pokonanie pojedynczego zniesienia osiemdziesiąt osiem i sześć, poziom dwa tysiące sto pięć. W takim przypadku indeks prawdopodobnie znalazłby się w rejonie tutaj górnych maksimów cenowych kilkumiesięcznej konsolidacji. Sygnał negatywny to oczywiście przełamanie strefy dwa tysiące sześćdziesiąt pięć sześćdziesiąt osiem. Nie można wykluczyć, że w takim przypadku na wykresie zacząłby się kształtować jednak układ A, B, C, D, ale tak jak sugerowałem wczoraj, jest to na razie wariant alternatywny. Dziękuję.